Dzień dobry, z tej strony Łukasz z kanału Spoko Puzzle, na którym to udowadniam, że układanie puzli jest całkiem spoko. Dzisiaj druga i ostatnia część potyczki z Groningen, miejscowości w Holandii, która ma takie oto osiedle kolorowych domków. Mówiłem, że puzzle są łatwe. Dlaczego są łatwe? Ponieważ jest dużo kolorów, zróżnicowane gradienty tych kolorów, nawet jeżeli jest jakiś jednolity element jak niebo, no to on ma od białego po niebieski do żółto-różowego tutaj z prawej strony koloru. Każdy z domków też układa się fajnie osobno. No i woda, która też jest zróżnicowana kolorystycznie. Także tutaj problemów dużych z układaniem nie ma. Są to puzzle szybkie, łatwe, przyjemne. Polecam zdecydowanie na początek przygody z układaniem puzli albo, tak jak już wspomniałem wcześniej, na układanie ich w jakiejś grupce znajomych, bo będzie to szło naprawdę szybko. Jeśli chodzi o postępy u mnie, to tak jak zapowiedziałem poprzednio, ułożyłem sobie linię dachów, czyli no praktycznie horyzont, można powiedzieć. Do tego dołożyłem dachóweczkę, tą, którą miałem pod ręką, to ona została tutaj dołożona. O, jeszcze tego puzelka dołożymy. I w zasadzie tyle. Natomiast działo się też całkiem sporo poza obrazkiem, jakby spojrzeć na szerszy kadr. Tam jest moje stanowisko pracy i siedząc sobie tak przy komputerze, po prostu zacząłem w przerwach dziabać to, co miałem pod ręką. I tak powstał pomarańczowy domek, tutaj przechodzący trochę w czerwony. I tak powstało praktycznie całe niebo. I teraz będę chciał je przenieść. I tutaj też często wspominam o jakości puzli, o tym, jak są spasowane. No i o co w tym chodzi? A to wiadomo, że chodzi głównie o takie sytuacje jak teraz, że te puzzle są w miarę jedną całością, że można je gdzieś podnieść, przełożyć do obrazka, tak jak tutaj. I akurat w tym elemencie trefle są naprawdę całkiem niezłe. Są puzzle, które się trzymają lepiej, są puzzle, które się trzymają gorzej. Ja różne firmy będę prezentował i już prezentowałem na tym kanale. Także zapraszam do śledzenia kolejnych filmików, bo będą kolejne testy różnych firm puzzlowych. Natomiast tak, wracając do Groningen, tutaj już ten fragment nieba został ułożony. No i mam jeszcze taki tutaj długaśny. On jest w tym momencie do góry nogami troszkę. Nie wiem, czy będę w stanie go obrócić, czy mi te puzzle nie zjadą nigdzie. A jedną ręką też jest trochę trudno. Gdyby się nie udało, no to bym po prostu je musiał rozczepić, podzielić na dwie części.
I też by było spoko. <clears throat> Dobra, mamy to. No to są puzzle, które będą pasować dokładnie, dokładnie tutaj. Widać to, że tutaj wystają 3, tu wystają 3, a tutaj 3 brakuje i tu też 3 brakuje. Więc dokładnie wiem, gdzie one będą leżały. Ja je sobie rozepnę, żeby mi się spektakularnie nie rozpadły i spróbujemy je przenieść. Delikatna operacja na żywym organizmie. No, prawie się udało przycelować. Myślę, że jakbym miał dwie wolne ręce, a nie zajętą jedną telefonem, którym nagrywam, no to byłoby trochę prościej. A w ogóle to rozważam opcję nagrywania z GoPro. Ten puzzle akurat był w złą stronę. Szybko udało się to namierzyć i poprawić. Rozważam opcję nagrywania z GoPro. Wtedy mógłbym wrzucać jakieś timelapsy z tego, jak ja to widzę. Poszczególne... Oj, tu mi się akurat rozpadły. Poszczególne fragmenty wrzucałbym w przyspieszonym tempie. Jeżeli uważacie, że to dobry pomysł, <clears throat> to dajcie mi znać w komentarzu. A ja postaram się dopasować. No i ten puzzle nie wiem, gdzie był, ale to nie jest jakoś bardzo ważne, to sobie go dołożę później. <clears throat> Przepraszam za zachrypnięty głos. Tu mam jeszcze taką małą grupkę. Też wiem, gdzie one będą. <clears throat> Będą tutaj. Więc niebo, jak widzicie, dość szybko mi się tu wypełni. Hop. Czy te puzzle będą tu obok? Co do tego nie jestem przekonany. Nie wiem, gdzie one będą, więc na razie je zostawiam tak jak są. Chciałbym jeszcze przełożyć domki, ponieważ tak, ten domek już ma swoje miejsce i on będzie w tą stronę. Zobaczymy, czy mi się to... O. On będzie w tą stronę tutaj. Hop, obrazek. No fajnie się tak układa. <laughs> W błyskawicznym tempie obrazek rośnie w oczach, można powiedzieć. Więc to już załatwione. Tutaj jeszcze jeden puzzle widzę brakujący. <clears throat> I ten domek mamy ułożony. Tu mam jeszcze te puzelki. Szczerze mówiąc, to nie wiem, gdzie one dokładnie będą. Czy one są stąd? Chyba nie. No to później się nad tym... A może tutaj, tu jest taki podobny kolor. Tak, one będą stąd.
Oczywiście jak mam tutaj takie pojedyncze luki, to dość szybko się da uzupełnić. Wystarczy szybki rzut oka na pozostałe puzzle. Jeżeli one są posegregowane kolorami, tak jak wcześniej to zrobiłem, no to nie ma z tym wielkiego problemu, a układanie <clears throat> idzie bardzo szybko. No i mam jeszcze tutaj ten fragmencik. Oj, tam mi dwa puzelki odpadły, ale trudno, zaraz je dołożę. To jest to i dwa brakujące, czyli tutaj. No i dzisiaj w ekspresowym tempie, można powiedzieć, dobry początek dnia. Tyle puzli od razu dołożonych do układanki. Hops. Dobra, mamy to. No i w zasadzie to jest tyle póki co. A jeszcze tu mam trzy, też widzę, gdzie będą. Nie wiem natomiast. Dobra, te są stąd. No, czyli na szybko mi się udaje tutaj rozwiązać jeszcze kilka łamigłówek. Te będą gdzieś tu chyba, ale w tą stronę. O, te będą tak. Tutaj mam jeszcze dwa takie puzelki. Dobra, nad nimi się będę zastanawiał. A nie, one chyba są tutaj. Nie, nie są stąd. Nie wiem, będę się zastanawiał później. Tymczasem zabieram się za układanie dalszej części. No zaraz, te chyba są stąd. O. No więc troszkę puzli przybyło, niebo się wypełniło ładnie, już obrazek nabiera kształtów. Po krótkim cięciu będę relacjonował dalsze postępy. Jak widać, obrazek się wypełnia, już coraz więcej części domów jest ułożonych. Ja natomiast chciałem się tutaj jeszcze skupić na sposobie, w jaki układam puzzle i w jaki powstają kolejne części. Otóż jak mam posegregowane kolorami, powiedzmy tutaj mam wybrane puzzle w odcieniach niebieskiego. Od czego zacząć? Ja zaczynam od tego, co najbardziej rzuca mi się w oczy, czyli w tym przypadku są to te jasno-niebieskie puzelki, które mają charakterystyczną strukturę, tutaj widoczne deski. No i staram się po prostu dopasować je do siebie, żeby mieć jakiś punkt zaczepienia. Czyli tak, widzę, że tutaj na przykład jest część jasna, część ciemna, więc już łączę je ze sobą. Kolejna rzecz, o, ten akurat tu nie pasuje, tutaj też nie. Kolejna rzecz, To zawsze no, jakoś od tego ogółu do szczegółu, czyli jak już sobie ułożę tutaj jakąś część puzli, to staram się potem wyszukać wszystkie puzzle, które mogą mieć malutkie fragmenty gdzieś jeszcze z daną charakterystyką. Czyli jeżeli mam właśnie te jasno-niebieskie puzzle, no to szukam jeszcze potem wszędzie, gdzie może jest jakiś tutaj kącik z jasno-niebieskimi puzelkami. To będzie w tą stronę w ogóle. I teraz lecimy dalej. Czy mi tu czegoś nie brakuje? Bo mam takie wrażenie, jakby brakowało. Na razie nie. To tutaj nie pasuje, to znaczy, że ten będzie pasować, a ten będzie tu. Jak już powstaje jakiś tam zalążek obrazka, no to teraz już jest relatywnie łatwiej dopasować całość. Myślę, że ten będzie... Nie, bo to nie w tą stronę. Hops. Nie. Tutaj też nie wszystkie niebieskie się ze sobą połączą, bo są dwa niebieskie domki. Tu jest jeden, tu jest drugi. Jeszcze warto zobaczyć, co mamy już ułożone tutaj, bo może się okazać, że ja szukam puzla, który ma być tutaj dopasowany, a on już jest gdzieś tutaj częścią układanki. W tym przypadku chyba tak nie jest, natomiast już widzę, że one się tutaj będą łączyć. Brakuje mi jedynie takiego puzla z czterema wypustkami. Zaraz postaram się go namierzyć, chociaż może się to nie udać tak na szybko. No nic, ale jeżeli się nie udaje, no to nie zniechęcamy się, próbujemy dołożyć coś innego. Już widzę, że te dwa puzzle będą tutaj, a w takim razie te będą chyba częścią po prostu tej układanki, znaczy tutaj z tej strony. Czy tak będzie, to się zaraz przekonamy, jak dołożymy jeszcze parę puzelków tam. Ale chyba dokładnie będzie tak, jak mówię. W tą stronę, hop, hop. No i tak jak mówiłem, no od ogółu do szczegółu, jak już mamy tutaj jakiś zarys, to teraz tylko uzupełniamy te brakujące luki. Tu widzę, że będzie taki z trzema wypustkami.
Mam jeszcze taki. Przeszukuję puzzle, które mają taki kolor, taki kształt i uzupełniam układankę o kolejne elemenciki. I tak powstają coraz większe połacie obrazka. Potem zabieram się za mniej charakterystyczne części, czyli tutaj będzie ciemno-niebieski, ciemno-niebieskie mam tutaj. Potem też zaczyna się klarować sytuacja co do tych mniej charakterystycznych puzli, czyli tak jak tutaj powiedzmy, czy tu widzę, że tu jest już barierka, bo zaraz się, bo zaczyna się woda, więc nad wodą jest po prostu barierka, więc widzę, które puzzle będą częścią barierki. To będzie na przykład ten puzelek, dokładam go tutaj. Ten puzelek będzie oknem. Jak już poznajesz puzzle, mniej więcej jak one wyglądają tutaj, jakie są charakterystyki, no to już jest połowa sukcesu i układa się to wszystko dość łatwo. Czy to będzie tu? Nie, jeszcze nie. Dobra, nie będę zanudzał, nie będę rozciągał tego filmu w nieskończoność. Wrócimy jeszcze jak będę już miał ułożone niebo i skupię się na falach na dole. Chociaż jeszcze o falach dodam, że wydawało mi się, że będą trudniejsze, bo jednak takie były trochę monotonne. Mówiłem, że odcień jak woda w Gangesie, trochę taki pomarańczowo-żółtawy, taki brudny. Natomiast no, jak widać jest zróżnicowanie kolorystyczne, jak się tylko bardziej zagłębimy, to da się odróżnić poszczególne kolorki, poszczególne frakcje, więc tutaj też nie powinno być dużych problemów. No i nasze osiedle nad wodą zacznie rosnąć, myślę, w dobrym tempie. No i jak widać, osiedle już praktycznie całe gotowe. Zostało dosłownie parę puzli tutaj do uzupełnienia, to sobie uzupełnię później. Natomiast no jeszcze tutaj będę układał chwilkę niebo, razem z Wami myślę. Mam parę ciekawostek o Groningen. No, przygotowałem takie trzy ciekawe fakty. Może nie jest to miasteczko szerzej znane, no ale stwierdziłem, że jak już układam puzzle z tego miasta, z obrazkiem z tego miasta, no to dowiem się czegoś o samym miasteczku. Otóż, jak już wspomniałem, jest to miasteczko holenderskie. Ma uniwersytet, który był pierwszym uniwersytetem w Holandii, na którym mogły studiować kobiety.
Groningen jako miasto ma też prawdopodobnie najładniejsze publiczne toalety, tudzież pisuary w całej Holandii, a niektórzy mówią, że i w całej Europie. Wrzucam zdjęcie, więc można sobie zobaczyć. I trzecia ciekawostka dla fanów sportu, jeśli są tu tacy. Z Groningen pochodzi holenderski kolarz Bauke Mollema. Bardzo dobry swego czasu kolarz, który występował w ekipie Trek Segafredo. Jeden z czołowych kolarzy jeżdżących po górach bardzo dobrze, więc kto się interesuje kolarstwem, kto oglądał Tour de France, ten powinien Bauke Mollemę kojarzyć. Tymczasem, wracając już do puzli, tak jak widzicie, niebo jest już gotowe, domki praktycznie też gotowe. No tutaj na siłę nie będę szukał tych dwóch brakujących tutaj puzli, chociaż może to będzie akurat ten. I tu mi jednego brakuje, prawdopodobnie jest odłożony gdzieś wśród tych, które no, są zaklasyfikowane jako woda. Ale tutaj jest taki ciemno-czerwony. Być może gdzieś go za chwilkę znajdę. Tymczasem układam sobie dalej. Staram się jeszcze tutaj dopasować jakieś szczególiki. Na pewno te puzzle pomarańczowe, od nich będę chciał zacząć, bo zajmą mi tu najwięcej miejsca. Tu i tam jeszcze z prawej strony układanki. No widać, gdzie ta woda jest najbardziej pomarańczowa. Cały obrazek się super prezentuje, naprawdę mi się to podoba, więc no, układanie też jest dzięki temu bardzo przyjemne. I tak jak mówię, no łatwe, niezbyt wymagające. Przy niebie dosłownie kilka jakichś takich trudniejszych momentów, że trzeba było się zastanowić, a tak poza tym no to bardzo fajne, proste, przyjemne układanie. Więc na tę chwilę już się rozłączę. No i bliżej finiszu pokażę całą układankę, jak już dosłownie będę kończył. No już absolutna końcóweczka, wjeżdżam na finisz, więc stwierdziłem, że może wjedziemy razem i ułożę te puzzle wspólnie z Wami. A zaraz tu widzę jakiś błąd, zobaczcie. Wydaje się, że pasuje, ale patrzę, że tutaj mam dwa puzzle, które by też pasowały, co oznacza, że te puzzle trzeba by przesunąć i one pasują nie tam, gdzie pierwotnie były, tylko tu obok i teraz mi się wszystko zgadza. Już wcześniej na to patrzyłem i jakoś tam nie do końca mi to wszystko grało. Teraz jest dużo bardziej klarowna ta sytuacja. Jeszcze mam tutaj taki kącik z nieułożonymi Więc, ale to jest kwestia, myślę, minutki i będzie wszystko ułożone. Hops. Wypadałoby jakoś podsumować te puzzle, no ale co tu podsumowywać? Puzzle łatwe, przyjemne, dobrze dopasowane, z fajnym obrazkiem, jak dla mnie oczywiście, no bo to też jest kwestia, wiadomo, indywidualna, rzecz gustu, czy się komuś dany obrazek podoba, czy nie. Natomiast mnie się podoba i jeszcze tą całą sympatię na pewno potęguje fakt, że puzzle się układało dosyć łatwo. Wiadomo, im łatwiej, tym mniej narzekań, tym lepszy jest humor i dzięki czemu cały, jakby, no nie wiem, całe wrażenie jest trochę lepsze. Ok, udało się ułożyć. Jeszcze zrobimy krótki najazd kamery z jednej strony na drugą. Detale niektóre tutaj są fajnie widoczne, jakieś tarasiki nad wodą, łódeczki zacumowane, tutaj widać pomost. Także bardzo ciekawe puzelki. Polecam na początek przygody z puzzlami. Przypomnę, Trefl, Panorama, 1000 elementów. Groningen, miejscowość w Holandii. Tyle ode mnie na dzisiaj. No i co? Do zobaczenia w kolejną środę. Cześć!